Ej! <Marvel> <ś morally terminar cawni> <ś coupon behaviLee> Wybacz! Kto pierwszy przy tej starej brzozie... O! jejku! Z O! zupełnie zamokły. Huh? Co nie, nie. Ta. O nie, o nie! A. A. Guciu, tu jesteś! Maja! E, pomóż mi! Nie mogę latać! Skrzydła mi przemokły, a on chce mnie złapać! Kto chce cię złapać, Guciu? Pająk! A. wystraszyłeś się tylko jakichś dziwnych cieni. Nie płacz już, Guciu. Wysuszymy ci skrzydełka i polecimy do ula. Nie bój się, nie ma czego. Mieszkam na łące i bardzo często widuję różne cienie. Cieniu strachy? Tu, na łące? No, tak, ale nic ci nie... Ja tam się boję. Nie chcę już tu być. Guciu? Guciu? Guciu! Batko, widziałaś może Gucia? Gucia? Ależ tak. Często go widuję. Lata sobie nad łąką. Czasem drzemie przy stawie, A czasem wymyka się zula, by jeść miód. Pytam, czy widziałaś go przed chwilą? O, nie widziałam go niestety. Ale będę miała nastawione czułki. Dziękuję.